Dobra, teraz łatwy levelek, więc dziękuję za oglądanie odcinka, poradzicie sobie sami.
Huh?
A, bo byście jednak go chcieli. Dobra, to sobie pogadam więc. Powiedziałem, że ten level jest łatwy, dlatego że prawdopodobnie każdy, kto grał kiedykolwiek w Ninja Gaiden, zawiesił się na nim na tak długo, że już dobrze pamięta od A do Z dokładnie, co się dzieje. Bo o ile do tej pory poziom trudności coraz bardziej rósł, tym razem po prostu jest to jedno wielkie pułapowisko na tych, co nie wiedzą. Wszystkie pułapki, typu jakiś przeciwnik, który cię zrzuca w przepaść, jakiś nietoperz, który cię zrzuca w przepaść, jakiś skok, który z niewiadomych przyczyn jest dłuższy niż myślałeś, więc zrzuca cię w przepaść. To wszystko tu jest. I to jest główna trudność tego fragmentu gry. Co oczywiście pokazuje nam już na samym początku, bo pierwsza przepaść, pierwszy nietoperz, możemy spaść. Także standardowo zbliżamy się do krawędzi, dajemy mu się pojawić i przeskakujemy. Muszę lecieć trochę szybko, bo jednak jest kawał tego levela jeszcze przed nami. Tu na dole dwie amunicje, na górze shuriken. Shuriken zignorować. Tak, nie będę gadał o tych wszystkich przeciwnikach, którzy tu biegają, to raczej jest proste, żeby ich uniknąć, nie? Teraz mamy tak. Punkty zignorować. Amunicja. Ale pomiędzy, pomiędzy spadnie nam na łeb ten ninja, który będzie skakał jak porąbany. Więc, jeśli to wiecie, możecie podbiec od razu do prawego chandeliera i zestrzelić typa, no, zanim zrobi cokolwiek, zanim pierwszy raz podskoczy. Jeśli nie, no to wiedzcie, że tam spadnie, on was przeskoczy, jak zwykle. Jeśli nie wiecie, co to znaczy jak zwykle, to w takim razie cofnijcie się o jeden odcinek, obejrzyjcie poprzedni, bo istnieje. W ogóle, jeśli nie widzieliście poprzednich odcinków, to zapraszam od pierwszego obejrzeć, bo większość rzeczy poruszam już wcześniej. Tymczasem jesteśmy w przedostatnim poziomie, więc żeby nie przegapić finału pierwszej części Ninja Gaiden, łącznie pewnie z przejściem tego finałowego bossa, którego na pewno pamiętacie i którego nienawidzicie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i najlepiej ten dzwonek czy coś tam. Nie wiem, jak to działa, bo jestem jeszcze małym kanałem. Punkty. Czerwony shuriken. Bierzemy wszystko jak leci. Jak leci. Po raz kolejny. Amunicja, amunicja. Bierzemy obie, z tym, że pomiędzy jedną a drugą po lewej pojawi się ptaszor. Pamiętamy, jak radzimy sobie z ptaszorem, nie? Ptaszor się pojawia, kucamy, czekamy, aż przeleci nad nami. Jak będzie wracał, to go... Punkty. Tu też są punkty. Zignorować. I teraz uwaga, tu będzie ten typo. Tu gdzie są te punkty, jest też typo, który rzuca nożami. Generalnie trzeba go zabić, zanim rzuci pierwszym nożem, no bo jak dostaniemy nożem, to nas odrzuci. Jak nas odrzuci, to spadniemy. A jak spadniemy, to spadniemy.
A bez pałacu nie ma pałacu.
Teraz newralgiczny moment. Przeskakujemy tam na prawo. I teraz zaraz z góry spada na nas zielony ninja. Ten zielony ninja to jest ledwie dystraktor. Zignorować. Dlaczego? Przeskoczy nad nami, spadnie w dziurę. Nieważne, on nic nam nie zrobi. Gorszy jest ten, który będzie zaraz z prawej. To jest najgorszy przeciwnik w tej grze i trzymam kciuki, że macie shuriken. Ten jest naprawdę najgorszy, bo nawet jeśli nie zrzuci nas w przepaść, to jest w stanie zniszczyć nam pasek H P tak szybko, że nawet nie zdążymy do niego podejść. A tym ziomeczkiem jest taki ledwo widoczny akurat na tym levelu, bo szary, jak cała tutejsza infrastruktura, ziomeczek, który rzuca takie kółka. Takie kółka, które lecą jak bumerang i wracają do niego z powrotem. Oczywiście te kółka można niszczyć, jak wszystko w tej grze, ale zniszczenie go przy tym, jak szybko on leci, jest generalnie dość trudne, więc tego nie robimy. To, co musimy zrobić, to podbiec wystarczająco blisko, pojawić go i rzucić naszym czerwonym shurikenem, którego oczywiście wzięliśmy, no nie? W ten sposób niszczymy jego projectile, zabijamy jego, wszystko jest z głowy. A tu jest płomień, duża amunicja. Brać! Teraz kolejna zabawna pułapka tej gry. Na prawej platformie jest typ, co automatycznie. Jak go zobaczycie, to będziecie mieli takie yy, trzeba się zatrzymać i przycelować.
Freestyler. Rock the microphone.
Otóż nie. Yy, ważniejszy niż tamten typ będzie typ, który się pojawi dlatego, że się właśnie przestraszyliście. Przestraszyliście się i pojawiliście w ten sposób tego zielonego ninja z lewej strony. To jest ważniejsze. Ten ninja się pojawi, trzeba zrobić tak, żeby przebiec pod nim, bo jeśli na nas skoczy, to spadniecie w przepaść. A nie chcemy spadać w przepaść. <laughs> Nie chcemy. Teraz możemy się zająć tym rycerzem, jak już bardzo chcecie. Wchodzimy na drugi schodek, z prawej pojawia się nietoperz. Generalnie lepiej go nie dotknąć, także przeskoczcie nad nim. Ale on nie pojawia się na tyle wcześnie, żebyśmy mogli to zrobić. Możemy po prostu nad nim przeskoczyć, nic się specjalnego nie wydarzy. Teraz jesteśmy na tej długiej półce. Jak dochodzimy do jej końca, na dole pojawia się ptak i zaczyna latać tym swoim magicznym torem, którego nie lubimy. Tutaj trzeba to wyczuć. Generalnie powinno być tak, jeśli jesteście w miejscu, w którym on się pojawił i nie ruszyliście się bardziej w prawo, że jego ruch spowoduje, że do ciachnięcia będzie po waszej prawej stronie. Ale jeśli zrobiliście jakikolwiek ruch w prawo lub w lewo, to może wpłynąć na jego trajektorię i będzie się pojawiał z lewej strony. No tylko jak już będzie spokojniej i zeskoczycie tam na dół, to tam będzie rycerz. To jest jeden z takich rycerzy, którzy mogą nas zabić, bo jak go dotkniemy, to spadniemy w przepaść. A nie chcemy spadać w przepaść. I teraz to jest śmieszne. Po zabiciu rycerza, zaraz y, tuż przed tymi kamieniami, które tu widzicie, pojawi się henchback. Henchback, którego już pewnie zapomnieliście, że istnieje, on się pojawiał tak raczej sporadycznie do tej pory. Tym razem będzie ich pewnie dość sporo. Pojawia się henchback, on zaczyna lecieć w naszą stronę. Nie możemy pójść w lewo. Natychmiast kucamy, albo przeskakujemy nad nim, albo go ciachamy. To są dwie opcje, nie ma innej. Dlaczego? Jeśli dostaniemy od niego obrażenia, albo cofniemy się o krok w lewo, jednak którakolwiek z tych opcji spowoduje pojawienie się ptaka po lewej stronie, a przypominam, że na górze, może tego nie zauważyliście, jest gość rzucający nożami. Więc noże, ptak i henchback to nie jest sytuacja, w której chcemy się kurde znaleźć. To jest typowa pułapka na tych, co nie wiedzą. Także musimy zabić tego henchbacka albo nad nim przeskoczyć. Przeskoczenie nad nim jest chyba prostsze, więc możecie zrobić to, tylko że on zacznie potem lecieć w waszą stronę, nie wyleci z ekranu. Więc trzeba będzie się odwrócić albo pobiec szybko na tą platformę z prawej. Także znajdujemy się na tej półce i skaczemy w lewo, żeby ciachnąć go w powietrzu. Innej opcji nie ma. Chyba że macie shuriken, no pewnie macie shuriken, jeśli nie zginęliście do tej pory, a nawet jak zginęliście, po prostu go odzyskaliście. Także macie shuriken, możecie podskoczyć do góry i rzucić shurikenem. Będzie to bezpieczniejsze niż lecenie w stronę tego gościa i ryzykowanie Spadł. Nie chcemy spadać. A jeśli czerwonego shurikena nie mieliście, to on tam jest. Możecie go wziąć. Wchodzimy na samą górę, tu jest platforma. Na końcu tej platformy dzieje się to, czego nie lubimy. Mianowicie pojawia się tam nietoperz. I to jest taki nietoperz, który jeśli podskoczymy i przeskoczymy, będziemy próbowali przeskoczyć na tamtą półkę, to nas trafi, zrzuci w przepaść, a nie chcemy spadać w przepaść. Dlatego potrzebujemy stanąć na końcu tej półki, poczekać, aż on trochę podleci i zamiast go zabijać, bo pojawi się nowy, przeskoczyć nad nim, wylądować wtedy na półce. Chwilę cierpliwości. Tu na górze jest odzyskanie paska H P. Może wam się przydać, bo pewnie trochę go straciliście. Jeśli tu jesteście, to znając życie macie mniej niż połowę. Także wchodzicie teraz, zabijacie tego rycerza na kolumnę, za-, możecie zniszczyć to i tam zejść. To jest proste miejsce, łatwo tutaj odzyskać to H P, więc zróbcie to. Punkty. Teraz wchodzimy na górę i jak jesteśmy na końcu tej półki, to widzimy, że na dole jest ten gość, co rzuca tarczami. Generalnie w tym miejscu jest duża amunicja, ale macie pewnie jej dużo, więc ja bym proponował ją jednak zignorować. Zignorować i zrobić inny myk. Mianowicie, z tej góry można spróbować skoczyć tak, żeby maksymalnie dostać jedno obrażenie od tego gościa, odbić się od jego pleców i wpaść prosto do tego otworu. I to spróbujmy zrobić. To jest lepsza opcja. No i jeśli było wam mało przepaści wewnątrz jaskini, to teraz jesteśmy na brzegu góry.
Oh, hell no!
A to znaczy, że chodzimy cały czas po klifach i cały czas możemy się spieprzyć na głupi ryj w dół. A sama gra już zadba o to, że jeśli umiemy skakać i nie wpadlibyśmy w tę przepaść, to ona zrzuci na nas coś, co akurat nas w nią zrzuci. Zaczynając od czegoś niby prostego, czyli tych dwóch rycerzy z prawej i z lewej. Najprościej jest po prostu wskoczyć między nich. Wytnij to o tych rycerzach, oni są nieważni. Amunicja, łatwo ją złapać, tylko trzeba tych rycerzy wykończyć, albo poczekać, aż se przejdą, nieważne. Amunicja. Punkty. Każdy z tych rycerzy chodzi po prostu prawo-lewo, więc możemy wyczekać spokojnie, aż se przejdzie na drugą stronę, zanim wskoczymy na taką półkę, dlatego nic o tym nie mówię. Ale jeśli macie shuriken, to możecie też podskoczyć i rzucić w niego shurikenem, to też zadziała. Tu jest spin slash. Generalnie nie polecam brać spin slasha, będzie trudno spin slashem tutaj ociągnąć jakiś ciekawy efekt. Będzie lepszy po prostu shuriken. Spin slash jest bardzo przydatny, jeśli nie będziecie potrafili szybko klikać na ostatnim bossie, więc jeśli tak będzie, no to będę próbował mówić jedno i drugie. Jak zrobić shurikenem, jak zrobić spin slashem. A na dole jest henchback. Jeśli boicie się, że was zrzuci w przepaść, co jest możliwe, bo ruszy na was jak tylko miniecie tę linię, to po prostu rzućcie w niego shurikenem, bo macie shuriken. A jeśli nie, no to wiedzcie, że ta linia jest miejscem, w którym on zaczyna biec, więc wtedy trzeba po prostu w odpowiednim momencie zareagować. Na górze mamy pierwszą półkę, na tej półce pojawia się ptaszor. Ten ptaszor jest wystarczająco nisko, że zahaczy waszą główkę, jeśli spróbujecie się schylić. Chyba że da się to zrobić jakoś dobrze, wystarczająco w prawo pobiec, żeby się schylić, to zadziałało. Możliwe, że tak się da. Generalnie nie polecam. Polecam jednak po prostu zdecydować się na to, że jeśli on się pojawia, a pojawia się zaraz, jak tylko wylądujecie na tej półce, Podskoczyć, przeskoczyć nad nim, to będzie prostsze. Wtedy się odwrócić albo po prostu pobiec w prawo. Polecam się odwrócić i go zabić, bo jednak wtedy gramy trochę bezpieczniej, wolniej. Ale ten jego pierwszy lot kończy się w taki sposób, że jeśli dobiegniecie do końca tej półki, to on zniknie, więc to też jest opcja. No i teraz zaczyna się ciekawa zabawa. Przeskakujemy na drugą półkę. Pojawia się tam zielony ninja. Ten ninja będzie wyglądał, jakby zaraz miał nas zabić, skoczyć nas prosto, nam prosto na twarz. Nie! Ten ninja, jeśli stoimy tuż na początku tej półki, skoczy w taki sposób, że spadnie jeszcze przed naszą twarzą. I to jest miejsce, w którym musimy być i miejsce, w którym musimy go ciachnąć. Jeśli spróbujemy podejść za blisko, faktycznie dostaniemy obrażenia. Nie spadniemy w przepaść, nie chcemy spadać w przepaść, ale dostaniemy obrażenia. Następny ninja pojawia się zaraz, jak dobiegniemy do drugiego szandelira, tu z prawej. Gdy pojawia się ten ninja z lewej, on będzie robił dokładnie to samo. Trzeba po prostu zrobić krok na prawo, żeby być blisko końca tej prawej pla- tej platformy, prawego końca platformy, odwrócić się w lewo i go ciachnąć. Ech, dużo gadania. <laughs> Tylko nie polecam się mylić, bo jak tylko odwrócimy się, żeby go ciachnąć, to pojawi się też ptak. Tego ptaka oczywiście można ciachnąć razem z ninją, ale można też ciachnąć ninja, a potem nad ptakiem przeskoczyć. To też jest opcja. Zróbcie tak. Może w ten sposób będzie nawet łatwiej. Ciachnijcie ninja, nad ptakiem przeskoczcie, żeby on zaczął lecieć z prawej strony waszej, po prostu dając sobie więcej czasu na to, żeby go trafić. Niebieski shuriken. Jeśli macie czerwony, to zignorujcie, to błagam. Jeśli nie macie czerwonego, to możecie to złapać, a i tak nie używać. <laughs> Nie używać. Szkoda amunicji. Swoją drogą zobaczcie, co się dzieje na tej półce, jeśli nie biegniemy cały czas w prawo. W sensie, jeśli spróbujemy się odwrócić, żeby coś zrobić. Tu chciałem po prostu sprawdzić, co jest w tamtym bonusie, tam bardziej z lewej. A tutaj z prawej ninja, z lewej ninja, jednego zabijam, drugi się pojawia, ptaszek, coś tam. Tak się dzieje w tej grze. Generalnie staramy się niezbyt często odwracać w lewo, żeby nie pojawiać dodatkowych przeciwników. Błagam. A moje poświęcenie było totalnie na marne, bo w tym bonusie jest płomień. Zignorować! Zanim skoczycie na tę drabinę z prawej, tam pojawi się ptaszek. Trzeba go zabić, bo jeśli go nie zabijecie, to po prostu dziabnie was na tej drabinie. Chyba że nie boicie się dostać obrażeń. Jeśli macie dużo paska H P, to może lepiej nie ryzykować, że nas dziabnie, jak nie jesteśmy na drabinie. Spadniemy w przepaść. Nie chcemy spadać w przepaść, tylko skoczyć na drabinę, dostaniemy tam jednego hita, ale przynajmniej nie spadniemy i będziemy mogli się wdrapać na górę, na następne piętro. Amunicja, punkty. Wiadomo. Tu przy okazji są ci tancerze, tancerzy zignorujemy. W sensie ja nie będę o nich nic mówił. To jest znany przeciwnik, już był w poprzednim odcinku. Teraz tak, bo to ważne. Tam są cztery szandeliry. Nawet wam nie mówię, co tam jest, bo to nie jest ważne. Ignorujemy wszystkie. Co tu się dzieje? Mamy dwie półki, jedna nad drugą. Na każdej z tych półek jest dwa działka. Dwa. To jest bardzo upierdliwe. Przechodzimy to w następujący sposób. Uwaga. Robimy tak, że na razie żadnego z tych działek nie widać, tak? Biegniemy w stronę tego, przeskakujemy na tamtą półkę, niszczymy pierwsze działko, od razu pojawia się drugie. Zanim to Drugie wystrzeli, żeby nas przypadkiem nie zrzuciło w przepaść, bo nie chcemy spadać w przepaść. Przeskakujemy od razu na prawo, na tą lekko wyżej półkę, bo na tej półce jesteśmy bezpieczni i od górnych działek, i od dolnych. Co teraz? No i teraz ważnym szandelierem jest ten. Dlaczego? Tam jest płomień nieśmiertelności. Generalnie zbijamy to, łapiemy i mamy dłuższą chwilę czasu na to, żeby przebiec się na nieśmiertelności przez wszystkich przeciwników po drodze. Generalnie to właśnie chcemy zrobić. Łapiemy to i jak to złapiemy, robimy skok, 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 znajdujemy się na górnej półce, za chwilę dalej. Dlaczego to jest takie ważne? No bo pojawia się tam nietoperz i ten nietoperz by nas zrzucił w przepaść. Różnie to bywa z jego pojawianiem się, w sensie, jeśli skoczymy po prostu, no to on się pojawi, może nas zrzucić w przepaść, trzeba skoczyć bardzo precyzyjnie. A na wyższym piętrze mamy tancerza i ptaszka. Tancerza zabijamy szybko, zanim ptaszek w ogóle zdąży przelecieć nad nami, bo on pierwszy raz przeleci nad nami, nic się szczególnego nie stanie. On przeleci nad nami, poleci w prawo, z prawej do lewej. Gorzej, że tam na górze jest ten typiarz, który rzuca toporami. Ten typiarz, który rzuca toporami, będzie musiał być zabity przez was waszą metodą. Nie da się tego zrobić dobrze, trzeba to zrobić po prostu szybko. Najlepiej szybko. A jak już go zabijecie, to tutaj jest życie. Można sobie to życie złapać, w sensie pasek życia. Odnowienie paska życia. Bierzcie to, pewnie się przyda. A przy nim są punkty. Zignorować. A teraz najbardziej irytujący skok w tej grze, moi drodzy. Otóż mamy dwie ściany. Z prawej ścianę pionową z prawej, z lewej ścianę pionową z lewej. Otóż naszym zadaniem jest znalezienie się na odpowiedniej wysokości ściany po lewej, żeby móc odskoczyć na prawo, przeskakując jednocześnie na tę półkę na dole i nie zrobić sobie krzywdy. Jak to zrobić? Opcje mamy dwie. Albo robimy bardzo sprytny skok z lewej strony, skacząc w prawo i od razu skręcając w lewo. Trudna rzecz, bo nie możemy w pełni kontrolować naszego lotu w lewo. Czyli skaczemy z półki i od razu robimy taki zawijasek i spadamy, łapiąc się ściany w odpowiednim miejscu. Drugą opcją jest złapanie się tej ściany po prawej, odskoczenie delikatnie od niej, a potem wciśnięcie w lewo tak, żeby złapać się ściany w odpowiednim miejscu. Tej po lewej. Zgadza się? Dobrze. Bardzo się cieszę, moje dzieciaczki, że byliście w tym tutorialu. Generalnie to jest najbardziej skurwiały skok w tej grze i nie da się tego zrobić dobrze za pierwszym razem. Prawdopodobnie zginiecie tu pięćset razy. Na szczęście utrata continue powoduje pojawienie się na początku tego fragmentu na ścianach, bez wracania do tego szarego. Także musicie metodą prób i błędów, tak? Kiedyś się nauczycie. A jak wreszcie uda wam się ten skok, to tutaj w nagrodę macie punkty. Złapcie je. Przynajmniej się pocieszycie, że zrobiliście ten skok wreszcie. To jest wasza nagroda. Więcej nie dostaniecie od tej gry. A pojawia się też nietoperz. A tu jest amunicja. Duża amunicja. Brać. Kolejny denerwujący moment. Jak staniemy na końcu tej półki, pojawia się z prawej ptak. Ten ptak, generalnie, jak go zabijemy, to się respawni i respawni i respawni. Nie da się go tak zespawnić, żeby zniknął na amen. Więc to, co trzeba zrobić, to od razu skoczyć na prawo, jeśli umiecie.
I nad nim, jeśli nie umiecie wybić się tak blisko krawędzi, to poczekajcie, aż on przeleci, przeskoczcie na tą drabinkę, on was trafi raz maksymalnie. Wdrapcie się na górę, macie to z głowy. Na razie będzie dużo bokserów, a tu jest amunicja. Weźcie sobie amunicję. Ten ekran jest łatwy, a amunicja też, to weźcie. A tu, a właśnie, bo tu będzie ten pałkarz. Pałkarza kojarzycie chyba z pierwszego aktu, nie? Pamiętacie? Ten pałkarz. I tego pałkarza, jak podejdziemy, żeby zabić, to zacznie biec Quasimodo z prawej. Generalnie możemy go przeskoczyć, to nie jest jakiś większy problem. Nie wiem, jaką macie broń teraz. Jeśli utrzymaliście spin slash, to raczej nie powinno być problemu. Jeśli nie macie spin slasha, tylko, nie wiem, czerwony shuriken, to tym bardziej nie ma problemu. To jest płomień. Ignore. Ale możecie go wziąć też tutaj, on tutaj akurat może się przydać. Jeśli nie macie bonusa, to go weźcie. Ja powiem wam, jak sobie z tym radzić. A tam dalej jest duża amunicja, tylko no, łapanie jej nie ma większego sensu, bo żeby się tam dostać, prawdopodobnie zużyjecie więcej amunicji niż to jest warte. Także to jakby to zignorować. No i po wejściu piętro niżej i zabiciu tego gościa z Morgensternami pojawia się przeciwnik, którego już wam przedstawiałem, ale on będzie tutaj dopiero pierwszy raz tak irytujący. A w ostatnim levelu już w ogóle, ale to jeszcze nie teraz. Będzie sobie latał ninja i on będzie rzucał gwiazdkami. Będzie latał na jetpacku. Generalnie takich ninjów właśnie możemy zabijać za pomocą tego płomienia. Płomień może się nam w ten sposób przydać. Otóż, otóż tych ninja trzeba będzie od razu zabijać. Macie albo taką opcję, żeby dostawać od nich obrażenia, wtedy jak on się pojawia, to kucnijcie. On trafi was wtedy jednym shurikenem, macie obrażenia, ale trudno. Natomiast możecie też podskoczyć i go ciachnąć w powietrzu, jeśli umiecie. On jest dość płaski, więc to jest dość problematyczne, ale jednocześnie jest to metoda dość skuteczna, jeśli potraficie klikać w odpowiednim momencie przycisk. Macie ich całe dwa na padzie. Teraz tak, to miejsce wydaje się bonusowiskiem, ale nie. Punkty, punkty, na dół jest duża amunicja. Tą dużą amunicję można złapać. Nawet lepiej pójść dołem, więc łapcie sobie dużą amunicję, pozostałe zignorować. Jeśli będziecie próbowali łapać te rzeczy, to jeszcze dodatkowo pojawicie dodatkowych latających ninja. A ci ninja to jest najgorszy przeciwnik, z jakim możecie się mierzyć, szczególnie jeśli nie wzięliście tego płomienia. No i na koniec gość z Morgensternem, on sobie wyjdzie z mapy. Tak, poważnie. Jak go pojawicie i poczekacie, to on wyjdzie jak wasz ojciec po mleko i nigdy nie wróci. Także spokojnie, macie to z głowy. Możecie wejść na piętro wyżej. No i teraz wychodzimy na piętro wyżej, mamy dwie drogi, bo możemy wejść na górę też, ale na górę się nie dostaniecie. Zakładam, że nie umiecie. Idziemy dołem. Jeśli nie macie bonusa, to tu jest shuriken niebieski. On się tu przyda dla odmiany, także możecie go wziąć. A mówię to, bo zaraz za przepaścią po lewej znajduje się żołnierz strzelający. Tego żołnierza trzeba spacyfikować tym shurikenem tak szybko, jak tylko on się pojawi. Bo jak już zacznie strzelać, to będzie problem, żeby shurikenem akurat go zabić, chyba że czerwonym, ale czerwonego nie mamy. Więc tym niebieskim musimy go zabić szybko, zanim pierwszy raz wystrzeli. Git. A musimy go zabić, dlatego że jeśli chcemy, chcielibyśmy zrobić to szybko, to jest bardzo trudne, dlatego z lewej pojawia się nietoperz. I ten nietoperz też zrzuci nas w przepaść, gdybyśmy stwierdzili, że chcemy przeskoczyć żołnierza od góry. Także rzut shurikenem, potem podejście do krawędzi półki, pojawia się nietoperz, nietoperz się zbliża, możemy go zabić, albo przeskoczyć nad nim i jesteśmy na drugiej stronie.
Teraz będzie gorzej, bo przy następnej przepaści znowu pojawia się nietoperz. Tego nietoperza musimy zignorować, przeskoczyć nad nim. Naprawdę. I zaraz jak wylądujemy na drugiej stronie, to po lewej pojawi się koteł. Tego koteła też musimy szybko przeskoczyć. Możecie się złapać tej ścianki, która tu jest, albo po prostu przeskoczyć nad nim. Grunt, że on tam będzie. Uwaga! No i teraz tak, pewnie chcielibyście wiedzieć, jakie bonusy są na górze. To tak, najpierw jest nieśmiertelność. Ta nieśmiertelność zabierze nam nasz obecny bonus praktycznie z żadnym zyskiem, więc zignorować. Potem mamy punkty, punkty zignorować. A na końcu mamy życie. I to życie, życie. W sensie dostaniecie plus jedno życie. Wow. Możecie to wziąć, ale pójście po to będzie fest ryzykowne i stracicie dużo amunicji. Brak amunicji czy brak broni generalnie będzie skutkował tym, że tak to życie stracicie, więc ja bym to zignorował. A na ostatku tego ekranu, jak miniemy linię tej kolumny, to pojawi się z prawej ptak. Generalnie on ma nas przestraszyć i zrzucić w tę przepaść. Nie chcemy spadać w przepaść. Dlatego ptak się pojawia, możemy nad nim przeskoczyć i ten ptak wyleci z planszy. Zmiecie go z planszy. A na kolejnym ekranie najpierw wita nas ptak, a potem dość ciekawa sytuacja. Jak ptaka już zabijemy, to z prawej strony jest rakieciarz. Generalnie, poza rakieciarzem nad nim skaczą żołnierze, nie? Ci skaczący żołnierze są o tyle problematyczni, że przeskoczenie na prawą stronę, kiedy oni się pojawiają, jest praktycznie niemożliwe, chyba że zrobimy myk. Także tak, możemy zrobić tak, jeśli macie tylko mieczyk. To jest trudne. Biegniemy, od razu skaczemy, żeby wylądować przed rakieciarzem, dzięki temu ten żołnierz, który stąd wyskoczy, przeleci jeszcze nad nami. Wylądujemy przed rakieciarzem, przed jego pierwszym strzałem musimy go ciachnąć. Wielokrotnie stąd spadłem, to nie jest proste. Drugą opcją, jeśli macie płomień, jeśli macie czerwony shuriken, niebieski shuriken, jest zrobienie czegoś takiego. Podchodzimy do krawędzi, żołnierz leci, skaczemy nad żołnierzem, wtedy spadamy jeszcze przed rakietą tego gościa. Musimy przy okazji najlepiej rzucić shurikenem, żeby go zabić. Jeśli nie rzucimy shurikenem czy czymś, jeśli mamy płomień, to możemy po wylądowaniu wtedy to rzucić. W każdym razie ten żołnierz z góry będzie się respawnił w kółko i w kółko. Jak już zabijemy rakieciarza, musimy się cofnąć na tyle, żeby żołnierz przestał się pojawiać, zacząć biec w prawo i wtedy skoczyć. Musimy zrobić tak, żeby żołnierz przestał się pojawiać, a rakieciarz się nie zrespawnił. To jest jedyna opcja. No, zawsze najszybszą metodą jest bieg od razu i ciachnięcie gościa rakieciarza przed jego pierwszym wystrzałem. To nie jest proste. A co najgorsze, żeby sprawdzić, czy na pewno umiemy to robić, to gra sypie nam to drugi raz. Żeby to nie było, że na farcie, tylko musimy to zrobić dobrze. Także drugi raz dokładnie tak samo. A jeśli ta sytuacja jeszcze wystarczająco właśnie wkurwiła, to jak już uda się to zrobić, to zaraz po tym całym syfie będzie jedyny bonus, który mógłby nam naprawdę ułatwić tutaj życie, czyli czerwony shuriken. Dostajecie go dopiero teraz, kiedy tak naprawdę byście go potrzebowali. Także Nie denerwujcie się, albo wypijcie sobie teraz meliskę, ja bym tego potrzebował, bo dziabnijcie sobie Xanax, nie wiem co bierzecie. I lecimy dalej. A dalej dość ciekawa sytuacja. Tam jest żołnierz i nie możemy przeskoczyć w taki sposób, żeby przed jego pierwszym wystrzałem znaleźć się przed nim i go ciachnąć, dlatego że pojawia się też nietoperz, który by nas zrzucił wtedy w przepaść. Dlatego jedyną naszą sensowną opcją, tak naprawdę, możemy zrobić tak, że biegniemy od razu w prawo szybko, skaczemy na prawo, przeskakując nad nietoperzem, dostając jedno obrażenie od tego żołnierza. Ja bym tak zrobił. Bo po prostu jest tak prościej. Czy to faktycznie chodzi o to, żeby nie dostać żadnych obrażeń, to nie kontra. A tu jest shuriken niebieski. Zignorować. A na wyższym piętrze, na dzień dobry, z prawej mamy ptaka, poradzić sobie z nim. Z lewej mamy hunchbacka. Generalnie mają nas przestraszyć. Chodzi o to, żebyśmy nie biegli w lewo prosto na hunchbacka. Jak tylko się pojawi ptak, zatrzymujemy się, żeby go zabić, nie biegnąc dalej w lewo. Bo jeśli będziemy biec dalej w lewo, hunchback się odpali i mamy przerąbane. Tam ziomeczek se będzie rzucał nożami. Górne bonusy nas nie interesują po raz kolejny. Ale jeśli chcecie wiedzieć, co tam jest, punkty i płomień. Po co wam to było? Dobra, docieramy do końca tego ekranu, po prawej pojawia się typiarz, który rzuca bumerangiem. Nie próbujemy go zabijać. Robimy szybki ruch i spróbujemy wskoczyć na drabinę, zanim on się zbliży na tyle, żeby nas trafić tym bumerangiem. Bo zginiemy. Spadniemy w przepaść. Nie chcemy spadać w przepaść. I niech was, broń Boże, nie kusi ta amunicja, która tam leży. Zostawcie ten bonus w spokoju. Zapierdzielamy na górę. Asa! No i teraz tak, jesteśmy na najwyższym piętrze. Generalnie jest tu każdy bonus, jakiego moglibyśmy chcieć, ale ignorujemy wszystkie.
What?
Dlaczego? To piętro jest super krótkie i bardzo proste, jeśli nie będziemy próbować łapać tych cholernych szandelirów. Dlatego robimy co możemy, żeby znaleźć się od razu na górnej półce i wejść drabiną do góry. Zignorować wszelkie szandeliry, bo na bossa nie będzie nam kompletnie nic potrzebne, a tylko upierdliwie stracimy życie. Serio, nawet wam nie mówię, co tam jest, żeby nie kusiło. Wchodzimy na górę. I uwaga, bo biegnąc w prawo docieramy do cutscenki, a zaraz po cutscence mamy <laughs> bossa. No i teraz ja w sumie nie wiem, czy ja mam się śmiać z tego bossa, czy mam się nie śmiać z tego bossa, bo to nie jest tak prosty boss jak te pierwsze, gdzie można było je obśmiać i mieć wywalone, ale nie jest też tak trudny jak te pozostałe dwa, które wam pokazywałem, że faktycznie trzeba jakiegoś skilla mieć, żeby coś trafić albo gdzieś się schować. Tutaj jest dość prosto. Tak, taka taktyka, bym powiedział, berserker. A nazywam to nie bez powodu berserkerem, bo taktyką jest napierdzielamy jak najszybciej, jak najmocniej. Zapytacie jak to? Ale na początek, czym właściwie jest ten boss? Ten boss to jest egipski bóg. Widzicie kolumny korynckie, nie? Ja nie pamiętam skąd one były. Nieważne. Grecki bóg. Ma egidę, strzela piorunami, generalnie uzbrojony Zeus.
Zeus!
Co jest nietypowe dla tego bossa, to jak tylko na niego wejdziemy, odnawia nam się pasek H P. Zastanawiacie się pewnie po co. Otóż dlatego, że prawdopodobnie tym ułomom z Tecmo nie chciało się zrobić tego dobrze, wymyślili sobie jego atak, który jest po prostu rzuceniem wielkiej kuli piorunów prosto w nas, W taki sposób, że ona skręca trochę w naszym kierunku. Postawili kolumnę, żebyśmy mogli potencjalnie zrobić coś dobrze, przeskoczyć nad tą kulą, nad jego atakiem. Ale się okazało, że się nie da, bo ten atak leci jak popierdzielony prosto w nas w taki sposób, że nie da się kompletnie go uniknąć. Unikniecie jednego na dziesięć, jeśli pójdzie dobrze. Więc stwierdzili, odnówmy mu tu życie, bo to jest trudny boss. I zrobili błąd w drugą stronę. Bo cały poprzedni fragment był na tyle trudny, że dotarlibyście tutaj z jakimiś dwoma, trzema paskami H P. Tymczasem macie pełny pasek H P, a okazuje się, że zadajecie bossowi więcej obrażeń niż on zadaje wam, jeśli cały czas biegniecie w jego kierunku, nawet jak was odepnie i próbujecie go ciąć. Najważniejsze tylko, żeby w niego nie wbiegać. Zatem jeśli macie spin slash, to jest tak, jeśli nie macie spin slasha, to waszą taktyką jest podbiegać jak najszybciej, jak najczęściej do tego bossa i wciskać mu jak najwięcej hitów się da, czy używacie przycisku turbo, czy nie używacie przycisku turbo, to będzie więcej obrażeń niż to, co jest w stanie on zadać wam. Jeśli dobrze pójdzie, zabijecie bossa na czas, boss wybucha, fanfary, a wy ukończyliście piąty świat Ninja Gaiden. Także ja już nakręcony biorę się do nagrywania ostatniego parta, szczególnie jeśli chodzi o szybkie przejście, bo nigdy chyba nie udało mi się przejść w miarę sprawnie ostatniego świata. Tymczasem, dzięki wam bardzo, że byliście. Zaraz zobaczycie, jak przechodzę ten part, zobaczycie cutscenki, które oczywiście nagrałem, mam nadzieję, bo ostatnio miałem problem ze, ze, z zebraniem się do tego. Cholerny Clair Obscur. Przyrzekam, znalazłem jeden dzień, że narzeczonej nie było w domu i zrobiłem dwadzieścia godzin gry w jeden wieczór. Ta wieczór, chyba dzień i noc z McDonaldem. Oj dobra, czasem trzeba se pograć. Także jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, czekajcie na za tydzień z łapką w górę, subskrypcją i potencjalnie dzwoneczkiem. Ja dziękuję, patrzcie sobie, co tam nagrałem. Na razie.
Jestem Malf. Dalej nie pójdziesz.
Malf? Jak ta postać z League of Legends? A wyglądasz jak letni Soroher po roku w Rosji.
Śmieszek, ha? Zupełnie jak ojciec. Ale on wiedział znacznie więcej o naszym Mesjaszu.
Ja p- kolejne odklejenie. Chwila, moment. Znałeś mojego ojca?
Chodź Mal. Hayabusa.
Zabiłeś mi ojca. Whip bo whip, ale zapłacisz mi za to.
Zabiłem? To prawda, wymieniliśmy się figurkami. Swoją drogą <coughs> Hatsune Miku była wybrakowana. Ale twój ojciec żyje.
Co?
Kłamiesz! <coughs> To nie kłamstwo. A jeśli pójdziesz dalej, dowiesz się. Ale będzie to ostatnia rzecz, jaką zobaczysz. <coughs>
Ojciec żyje? Ha, przynajmniej mam inny powód niż upośledzone C I A, żeby iść dalej. W co ja się ku- wpakowałem?